Hej, hej, witam Cię serdecznie, ja jestem Dawid, a dzisiaj spojrzymy sobie, kto o Tobie myśli, no i co w związku z tym zamierza zrobić. Jeśli trafiłeś lub trafiłeś ten rozkład, to znaczy, że nie jest to przypadek i najwyraźniej ktoś ma Cię właśnie w głowie, także zachęcam, żeby posłuchać. Każda karta w tym rozkładzie jest całkiem ważna, także zachęcam też, żeby słuchać do końca, ponieważ dzięki temu będziesz miał, czy też miała cały obraz tej sytuacji, no i oczywiście tej osoby. A my dzisiaj spróbujemy sobie sprawdzić, kto o tobie myśli, no i co zamierza z tym fantem zrobić, albo raczej, no właśnie w jakich intencjach myśli o tobie. Jest to coś dobrego, czy może przygotowuje dla ciebie niespodziankę, może jakąś imprezę urodzinową, a być może bardziej coś złego. Także zobaczymy, jak to wygląda, no i czego możesz się po tej osobie spodziewać, kim w ogóle ta osoba jest, czy jest to ktoś może z jakiejś relacji, czy może ktoś jakiś losowy totalnie przechodzień, może ktoś z pracy. No, ciekawy rozkład przed nami, także myślę, że tutaj warto sobie posłuchać, no i zobaczyć, kto aktualnie o tobie myśli, no i co zamierza z tym zrobić. Także przełóżmy sobie jeszcze karty, no i sprawdźmy, co tutaj widać. Także lecimy. Zaczynamy od pazia mieczy na pozycji numer 1 i to jest karta, która zdecydowanie pokazuje nam taki moment czy stan, w którym, że tak powiem, ta osoba, która o tobie myśli, jest to ktoś, kto siedzi w totalnym zawieszeniu emocjonalnym. Paź mieczy to jest karta, gdzie wszystko jest zamrożone, schowane głęboko w środku, czyli to nie jest osoba, która chodzi i opowiada każdemu o swoich uczuciach, wręcz przeciwnie. Na zewnątrz może wyglądać na absolutnie obojętną, spokojną, może nawet lekko chłodną. No ale właśnie w środku jest kompletny chaos emocjonalny, który po prostu trzyma pod kontrolą. No czyli to jest ktoś, kto nauczył się nie pokazywać, co czuje, bo albo boi się odrzucenia, albo uważa, że to niebezpieczne dla jego aktualnej sytuacji życiowej. No więc może to być osoba, która ma już swoje życie poukładane, jakiś związek, czy rodzinę, czy pracę, zobowiązania i właśnie dlatego zamraża te wszystkie myśli o tobie gdzieś bardzo głęboko. No bo jednak gdyby ta osoba wypuściła te wszystkie myśli na światło dzienne, no to wszystko mogłoby się posypać. No więc w tym miejscu jest to całkiem, całkiem zrozumiałe. Natomiast co teraz widać, to jest to, że właśnie ona siedzi w tym swoim wewnętrznym konflikcie i próbuje udawać, że nic się nie dzieje.
Ciekawe jest to, że paź mieczy to często ktoś, kto świadomie blokuje swoje emocje, więc to nie jest tak, że on nie wie, co czuje, bo często tak bywa w tych rozkładach, że gdzieś tam ktoś nie wie i że jest jakiś chaos. Tutaj faktycznie jest chaos, natomiast on nie polega na samym niezrozumieniu swoich emocji czy gdzieś tam myśli, ale na niezrozumieniu, znaczy niezrozumieniu, bardziej na tym, że no nie może tego w pełni czuć na zewnątrz, więc ta osoba wie, co czuje, tylko postanowiła to zatrzymać, przynajmniej na razie. Natomiast no tutaj wiadomo, że wiesz, jeśli na przykład gdzieś tam mu puścisz oczko albo coś takiego, to być może jednak się odblokuje w jakiś sposób. No więc pytanie też, kto to jest? Czy może już masz kogoś w głowie? Czy jeszcze nie wyobrażasz sobie, kim może ta osoba być? No bo jednak jeśli osoba jest chłodna, gdzieś tam nie pokazuje tych sygnałów żadnych, no to też ciężko tak się domyślić. Teraz zobaczymy być może więcej szczegółów, także to jeszcze za chwilę. Natomiast jeszcze odnośnie pazia mieczy, tak przychodzi mi do głowy jeszcze jeden aspekt. Ta osoba może mieć wrażenie, że jakby poruszyła tę sytuację, to nie będzie miała kontroli nad tym, co dalej. Czyli być może właśnie ten ruch do przodu spowoduje, że gdzieś tam utraci możliwość, tak jak teraz, trochę kontrolowania tego tempa, chociaż no w tym wypadku bardziej zatrzymania. Teraz to wszystko jest zatrzymane, jest ok, natomiast jak już ruszy się, powiedzmy, nie wiem, powie ci coś, co czuje, albo coś, wiesz, powie więcej, no to już jednak to trochę pójdzie własnymi torami, no i zależnie oczywiście od tego, jak ty zareagujesz, tak też to wszystko będzie się toczyć. Więc też wtedy wiadomo, że sytuacja będzie troszkę, troszkę gorsza, że tak powiem, no bo jednak będzie bez kontroli ta woda, znaczy te emocje będą płynęły jak woda, jak wodospad, który gdzieś tam po prostu, tam gdzie jest taka możliwość, tam po prostu płynie. Tak jak właśnie taki żywioł. Ósemka pentakli na pozycji drugiej. I tutaj widzę, jak wygląda wasza relacja. Albo jak wyglądała do tej pory. Ósemka pentakli to jest karta rzemieślnika, który siedzi i pracuje nad swoim dziełem. Cierpliwie, metodycznie i dzień po dniu. Więc to może oznaczać kilka rzeczy. Po pierwsze, ta osoba mogła cię obserwować z daleka przez dłuższy czas. Czyli nie było tu żadnego wielkiego wybuchu, żadnego dramatycznego początku, raczej powolne, takie stopniowe budowanie czegoś w jego głowie. Może was łączyła jakaś współpraca, może spotykaliście się regularnie w jakimś kontekście, na przykład praca, czy znajomi, czy jakieś codzienne okoliczności. Ta karta mówi o powtarzalności.
Więc widzieliście się często, może nawet codziennie albo bardzo regularnie. No i oczywiście w tym czasie on układał sobie w głowie obraz ciebie, kawałek po kawałku, szczegół po szczególe, jak ktoś, kto studiuje dane zagadnienie, no i z czasem zna je coraz lepiej. Co więcej, ósemka pentakli często pokazuje kogoś, kto angażuje się poprzez działanie, nie przez wielkie słowa czy gesty. Może to być osoba, która pomagała ci w czymś, robiła dla ciebie drobne rzeczy, była użyteczna. Nie mówiła wprost, wiesz, interesuje mnie to, czy interesuje mnie ta relacja, tylko pokazywała to przez konkretne czyny, na przykład pomoc, wsparcie, obecność, które nie do końca były emocjonalne, czy jakieś takie romantyczne, powiedzmy, ale generalnie były. I teraz, jak połączymy to z tym paziem w pierwszej pozycji, no to masz osobę, która była blisko ciebie, obserwowała cię, budowała tę więź powoli, może nawet pomagała ci w czymś, ale nigdy nie powiedziała wprost, co czuje, bo bała się albo nie mogła. No a teraz siedzi w tym wszystkim zamrożona, w miejscu, mając w głowie cały ten obraz siebie, który budowała miesiącami, może nawet latami. To nie jest przelotna fascynacja. Więc, żeby to było takie zrozumiałe, to nie chodzi o coś, co było chwilowe, szybkie, takie byle co. To jest coś, co rosło w czasie, więc ta osoba cię już zna. Zna twoje nawyki, twój sposób bycia, wie jak reagujesz w różnych sytuacjach, wie, że lubisz na przykład czarną kawę bez mleka, albo że lubisz pobiegać po pracy. No cokolwiek takiego, co jest takim właśnie charakterystycznym być może dla ciebie nawykiem, ona również o tym wie. No i wie również, jak reagujesz na różne, różne sytuacje, wie, jak reagujesz na różne prezenty być może. I też dlatego to jest takie trudne, bo to nie jest tylko przyciąganie fizyczne czy chwilowy impuls, to jest coś głębszego. I to jest chyba dobra wiadomość jak dla mnie. No ale też pytanie oczywiście, w jakiej aktualnie konkretnie sytuacji jesteś, to już jest taka dosyć indywidualna sprawa. W międzyczasie, zanim o gwieździe, zapraszam na duchowykierunek.pl, czyli moją stronę, na której znajdziesz rozkłady prywatne, gdzie możesz zadać swoje pytanie, napisać swój kontekst, jakąś krótką historię i otrzymać odpowiedź od kart. Także myślę, że warto, jeśli masz jakiś problem czy taką sytuację, której nie do końca rozumiesz, być może mogę pomóc. Także zapraszam na duchowykierunek.pl, link w opisie. A tymczasem, wracając do naszej gwiazdki, na pozycji trzeciej, to jest karta, która Dużo sensu daje temu wszystkiemu. Bo tutaj też ważny kontekst, jak ta osoba myśli o tobie teraz. Zdaje się, że jesteś dla niej nadzieją w tym momencie. Dosłownie. Gwiazda to jest karta, która pojawia się po wielkim kryzysie, po ciemności i nagle jest to światełko, które mówi: hej, może jednak życie ma sens. Może jednak jest coś pięknego, może jednak warto. W jego głowie jesteś kimś wyjątkowym. Nie w sensie jakiejś, wiesz, fajnej laski, tylko w sensie kogoś, kto daje mu nadzieję na lepsze życie nawet. To jest takie podniosłe bardzo, ale faktycznie gwiazda o tym mówi, więc to jest taka nadzieja na to, że można żyć inaczej niż żyje teraz. Nie? To jest być może wyobrażenie pewne, natomiast coś w tym musi być. Więc patrz na tę kartę i tutaj ta kobieta, która się wyłania gdzieś tam z tej gwiazdy, to jest obraz czegoś, to jest nieosiągalne, ale też piękne. I tutaj jest sedno, to znaczy on myśli o tobie jak o czymś zbyt dobrym dla niego, zbyt czystym, zbyt prawdziwym. Stąd też być może pojawia się ta właśnie ten dystans, to wycofanie. Brak tej reakcji do końca, czy brak akcji ogólnie. Może w swoim obecnym życiu czuje się uwięziony w rutynie, w zobowiązaniach, w rzeczach, które dawno przestały go, że tak powiem, uszczęśliwiać, a ty jesteś taką gwiazdą, która świeci gdzieś tam wysoko, dajesz mu nadzieję, że może być inaczej, autentycznie. Może być bardziej tak, wiesz, luźno, ale zarazem właśnie będąc w relacji. Gwiazda jest również kartą uzdrowienia, czyli może czuje, że kontakt z tobą, myślenie o tobie daje mu jakąś ulgę od tego wszystkiego, co go dusi na co dzień. Tak jakby, wiesz, wyjście poza ten schemat, jak taki oddech świeżego powietrza w tym takim pomieszczeniu zapchanym obowiązkami. Ale zobacz też, co się dzieje, jak to wszystko połączysz. Paź mieczy zamraża emocje. Ósemka pentakli zna cię z bliska, obserwował długo, budował tę więź powoli. No i teraz gwiazda. Widzi w tobie nadzieję na lepsze życie. Więc to nie jest, wiesz, takie powiedzenie, o jejku, ale ona ma fajną dupę. To zupełnie nie o to chodzi. I to jest właśnie fajne, bo tutaj nie chodzi o to, że wiesz, on gdzieś tam postrzega cię, wow, ale masz nogi. To pewnie też, ale to tutaj nie do końca o to chodzi. To jest takie podejście w stylu, że z nią myślę, że mógłby być szczęśliwy, z nią mogło być lekko, ale też fajnie. Nie? Czyli tutaj nie chodzi właśnie o te cztery litery, tylko bardziej o coś takiego relacyjnego typowo. Więc Myśli o tobie, o takim życiu, które by było razem. I to jest ciekawe, bo oczywiście te karty mogą to troszkę wynosić tak zbyt mocno, dlatego że energia jest od niego, czyli on, wiesz, idealizuje sobie, myśli o tym, już tam gdzieś ma pomysły na wasz ślub. I to oczywiście jest daleko idące, ale jednak pokazuje nam tą energię, która tutaj się z tego wszystkiego wyłania. I to jest jakby, że tak powiem, klucz zrozumienia tej sytuacji i przede wszystkim tej osoby oczywiście. Także to w ten sposób wygląda. Tymczasem idziemy sobie dalej i na pozycji, nie ostrzy, i na pozycji czwartej mamy Królową Kielichów, no czyli kartę, która zdecydowanie jest tutaj kartą całkiem mocną, dlatego że mówi dużo o emocjach, o takich uczuciach wobec ciebie. Ktoś tu jest zakochany, zdaje się. I to nie w takim infantylnym stylu, o którym mówiłem przed chwilą, tylko głęboko, dojrzale, emocjonalnie. Królowa Kielichów to najczulsza karta w całej talii. To jest czysta, bezwarunkowa miłość. To nie jest pożądanie, nie fascynacja, nie zauroczenie. To są głębokie uczucia. Więc on patrzy na ciebie i widzi kogoś, kto mógłby kochać do końca życia. Znaczy, kogo mógłby kochać do końca życia. Kogoś, z kim chciałby budować prawdziwą bliskość czy intymność emocjonalną. I tak tutaj postrzegam tę kartę, która jest właśnie taka dosyć wymowna, bardzo, bardzo silna. Więc to by łączyło się całkiem mocno z poprzednimi kartami, szczególnie oczywiście z gwiazdą, która całkiem w sumie tak stworzyła taki pomost pomiędzy tym, co widzieliśmy tutaj, w tych mieczach i pentaklach, które są jednak praktyczne, obserwujące, do tych właśnie emocji, które są bardziej namiętne i oczywiście mocne, typowo miłosne. Dobra, także powiedzmy, że mamy ten taki spójnik. Zobaczmy w takim razie, co z tymi emocjami on potencjalnie może zrobić. No i co z tej obserwacji wyniknie, no bo to jest oczywiście ten chyba najważniejszy aspekt, jakby jak to wpłynie na ciebie, że tak powiem. Jak to wpłynie na waszą relację również w kontekście kolejnych być może kilku dni, czy może tygodni nawet. Więc, no właśnie, w najbliższym czasie myślę, że będzie odzew. To raczej nie będzie coś w stylu, wiesz, już <laughs> mówienie o emocjach, ale może co tam u ciebie, jakieś zagadanie i tak dalej.
Rycerz mieczy to jest ktoś, kto ścina głowę smokowi jednym cięciem. Więc nie ma tutaj miejsca na dyplomację, na owijanie w bawełnę. Jest tutaj bezpośrednie działanie, choć raczej nie chodzi tutaj o właśnie wyznanie uczuć, to być może jakieś podejście trochę bardziej oczywiste niż wcześniej. Tak bym powiedział. W ciągu kolejnych tygodni to może się wydarzyć. Czyli jakiś wniosek w jego głowie powstał, w głowie tej osoby, że dłużej tak nie da rady, że być może warto w jakiś taki już bardziej oczywisty sposób wskazać, o co chodzi. Że zamiast, wiesz, być na projekcie, to być może będzie bardziej nawiązywał do waszej relacji i w tą stronę zmierzał. Więc tutaj może być jakieś działanie, to raczej nie będzie wyznanie oczywiście miłości, ale bardziej działanie właśnie na rzecz waszej relacji, że tak powiem. Tego możesz się spodziewać, ale też uwaga, bo rycerz mieczy to jest też intelekt nad emocjami, czyli on może próbować racjonalizować to wszystko w stylu, wiesz, musimy porozmawiać, powinniśmy to wyjaśnić, chcę być szczery, takie sformułowania mogą się pojawić i może próbować ukryć głębię uczuć, czyli nie mówić jednak tak wszystkiego, to jest to, o czym mówię, z maską logiki i szczerości, czyli gdzieś tam, wiesz, musimy powiedzieć o tym, to oczywiście jest ważne, ale ten temat poboczny, który jest właśnie tą relacją, będzie jeszcze ważniejszy. Czyli to będzie taka przykrywka, pod którą on chce ukryć to, co macie do przekazania, tak przede wszystkim. Tak to widzę. Także to będzie, że tak powiem, postępować w kolejnych tygodniach i tego możesz się spodziewać. Natomiast tutaj mówię, to nie będzie tak, że on nagle teraz wyskoczy. Jak Filip z Konopi i nagle urwie się z choinki i powie ci, że nagle cię kocha, czy coś takiego. Tego nie będzie, natomiast to może w jakiś tam sposób postępować. Czwórka pentakli na pozycji szóstej i tutaj właśnie mamy lekki problem, bo czwórka pentakli to jest karta kogoś, kto kurczowo trzyma się tego, co zna. Ktoś, kto siedzi na swoim małym stosiku monet, no w tym wypadku akurat trzyma te monety na tej talii i nie chce ich puścić, bo boi się, że jak straci kontrolę, to straci może wszystko. Więc zobacz, co się dzieje. W planach ma rycerza mieczy, czyli wiesz, powiem mi prawdę, wyjaśnię to wszystko, koniec z ukrywaniem, no ale w realu jednak jest to, wiesz, pomyślenie, ale co jak stracę, co w ogóle się stanie, jak tak zrobię. Więc ta osoba, która będzie kalkulować straty, będzie siedziała i myślała, chcę powiedzieć, co czuję, ale co wtedy z tym, co aktualnie mam?
Co z tą relacją, którą aktualnie gdzieś tam ciągniemy? Czwórka pentakli to jest również materializm, więc ta osoba może być bardzo przywiązana do swojego statusu, majątku, stabilności materialnej i może uważać, że związek z tobą to zagrożenie dla tego wszystkiego. Nawet jeśli uczucia są głębokie, nawet jeśli widzi w tobie nadzieję, co pokazała gwiazda, to strach przed utratą tego, co ma, może być jednak silniejszy. No i oczywiście strach przed zmianą. To jest ten główny czynnik, który tutaj się nam nakłada na to wszystko. Więc taki konflikt tutaj widzę. Natomiast myślę, że właśnie w kolejnych tygodniach on się może troszkę ruszyć do przodu, trochę podprogowo przekazywać ci, o co chodzi. Także zwróć uwagę na relacje, które są trochę takie nieważne aktualnie u ciebie, które są poboczne, a jednak ta druga osoba w tych relacjach może trochę więcej myśleć, czy angażować się w to, niż sobie zdajesz sprawę. I na tej podstawie tą relację być może jakoś rozwijać lub zwijać, zależnie od tego, co między wami się będzie działo. Także to są takie relacje niepozorne. Często znajomość, czy może przyjaźń, z której nic nie wynika do końca, ale po czasie okazuje się, że coś z tego jednak więcej może być, albo przynajmniej ta osoba chciałaby, żeby coś z tego więcej było. Także jeśli masz jakąś taką znajomość czy przyjaźń, która wydaje się taka oczywista i od zawsze, to być może ta osoba w tym momencie właśnie myśli o tobie jako o czymś więcej, no tak bym powiedział, jako o czymś więcej, o kimś więcej, niż może ty sobie zdajesz sprawę z tego. Także tak to widzę. Ciekawy rozkład, ciekawa energia. Tymczasem zapraszam jeszcze raz na duchowykierunek.pl, jeśli potrzebujesz rozkładu prywatnego, a tymczasem dziękuję i życzę wspaniałego dnia. Do usłyszenia. Hej!